W pierwszym konkursie historycznym, przyrodniczo-historycznym wzięło udział 91 uczniów z 13 podkarpackich szkół. Tak, brawo dla was naprawdę, brawo, duże brawa. Jury, którego skład pozwolę sobie przeczytać, pani Barbara Szczygieł, przewodnicząca, Melania Dzieduszycka, to są już członkowie jury, Paulina Dzieduszycka-Martusewicz, Jadwiga Hordowska, Józef Hordowski, Robert Papież, Alina Skiba, Katarzyna Szarek. Też ja wziąłem udział w pracach jury. Po obejrzeniu 77 prac plastycznych oraz przeczytaniu 15 esejów postanowiło przyznać następujące nagrody i wyróżnienia w czterech kategoriach: fotografia, grafika, malarstwo i esej. Poproszę pana wójta Tomasza Burego o wręczenie nagród w kategorii fotografia. Panie wójcie, zapraszamy do nas. Może zechce pan powiedzieć jeszcze dwa słowa teraz, czy po wręczeniu? Na końcu, dobrze. To zapraszam do nas najpierw po odbiór wyróżnień. Julia Majcher ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego imienia Izabeli Dzieduszyckiej w Jarosławiu. Ksymena Pawlak, Szkoła Podstawowa imienia Króla Jana III Sobieskiego w Kańczudze. Również wyróżnienie.
Przestań, tak, tutaj, dobra.
Zapraszamy, tak, nie odchodźcie. A może stanę, właśnie, tak. Trzecie miejsce, Weronika Bartnik, Szkoła Mistrzostwa Sportowego imienia Izabeli Marii Dzieduszyckiej w Jarosławiu. Sandra Adamiec, Szkoła Podstawowa nr 5 imienia Baśki Puzon w Jarosławiu, drugie miejsce. I wreszcie pierwsze miejsce Sandra Adamiec, Szkoła Podstawowa nr 5 imienia Baśki Puzon w Jarosławiu. Zapraszam.
Pierwsza nagroda. Tutaj proszę stanąć, tak? Pierwsza nagroda? Jest, jest. Zostaniesz do zdjęcia, wiesz?
Pani wójt.
Do zdjęcia.
Tak. Jeszcze sobie potem zrobimy wszystkie.
Proszę. I zostań do zdjęcia, okej. Uwaga, uśmiech. Jeszcze raz. A ktoś z przedstawicieli? Dobrze, dziękujemy.
Zapraszam serdecznie pana dyrektora Konrada Sawińskiego, dyrektora Muzeum Kamienica Orsettich i dyrektora Muzeum Dzieduszyckich w Zarzeczu.
Tak się składa.
I bardzo proszę,
Czy tu są kwiaty?
to są roślinki. To są roślinki, których ja nie dotykam, bo by uschły.
Mogę zacząć od roślinek.
W kategorii grafika jury przyznało następujące nagrody. Trzecie miejsce Magdalena Kisiel, Szkoła Podstawowa imienia Marii Konopnickiej w Sianowie. Zapraszam. W Sienowie, przepraszam.
Gratuluję. Dyplom oraz wspomniana roślinka.
Drugie miejsce Gabriela Baran. I wreszcie pierwsze miejsce Julianna Kłos, Szkoła Podstawowa imienia Króla Jana III Sobieskiego w Kańczudze. Zapraszamy.
Julianka, gratuluję Ci. Dyplom na ścianę. Najpiękniejsze z możliwych miejsc roślinek. Bajko to roślina na
Duże brawa jeszcze raz dla nagrodzonych. Poproszę panią dyrektor Elżbietę Żygałę z Arboretum w Bolestraszycach o wręczenie nagrody w kategorii malarstwo. Zapraszam pani dyrektor. Brawo pani dyrektor. Panią zapraszam tu, a wszystkich do Bolestraszyc. Co? Aha. Tak, tutaj zostałem napomniany, żeby wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy, że roślinki pochodzą z Bolestraszyc. Z Bolestraszyc, tak jest.
To są wszystko rośliny do uprawy w warunkach domowych. Do ogrodu raczej się nie nadają. Z naszej właśnie kolekcji oranżeryjnej pani nasza opiekunka tej kolekcji, pani Edyta Kubaj, przygotowała te roślinki dla Państwa. No i dzisiaj one się znajdą w Państwa rękach.
I dbać. Dbać naprawdę, nie ma żartów. Z miłości albo z rozsądku, bo te kontrole to... Zapraszam po odbiór wyróżnienia. Anna Kasperska, Szkoła Podstawowa imienia Ignacego Łukasiewicza w Cieszynie Wielkim. Zapraszam. Przepraszam, ja jestem dyslektykiem, w Cieszanie Wielkim. Proszę mi wybaczyć. Patrycja Kobietowska, Szkoła Podstawowa imienia Ignacego Łukasiewicza w Cieszanie Wielkim. Cieszanie, no. Przy następnie dysleksja. W Cieszacinie Wielkim, Cieszacin Wielki. Następnym razem będzie perfekcyjnie.
Chociaż jest i Cieszanów, więc dlatego żeśmy się zastanawiali, że być może Cieszany.
Cieszacin Wielki. Bardzo, bardzo przepraszam. Odbiór wyróżnienia, poprosimy o odbiór wyróżnienia Mariusza Malca ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego imienia Izabeli Marii Dzieduszyckiej w Jarosławiu.
Zapraszamy. I Anna Stępak, Szkoła Podstawowa imienia Świętego Brata Alberta w Żurawiczkach. Zapraszamy po odbiór wyróżnienia. Trzecie miejsce Emil Ciurko, Szkoła Mistrzostwa Sportowego imienia Izabeli Marii Dzieduszyckiej w Jarosławiu. Drugie miejsce Dagmara Hawryłko, Szkoła Podstawowa imienia Jana Kochanowskiego w Szówsku. I pierwsze miejsce Piotr Południak, Szkoła Podstawowa imienia Króla Jana III Sobieskiego w Kańczudze. Zapraszamy. Pani dyrektor, prosimy do wspólnego zdjęcia też.
Proszę dyplomy pokazać tak wyżej.
Tutaj było wyjątkowo, wyjątkowo dużo prac, wyjątkowo dużo nagród.
O, tak pięknie. Proszę dyplomy. O, pięknie. Okej, wspólne zdjęcie, uwaga. Uwaga, uśmiech.
Poproszę pana nadleśniczego Piotra Szetele o wręczenie nagrody w kategorii esej. Zapraszam, panie nadleśniczy. Wyróżnienie Zofia Kościńska, Szkoła Podstawowa imienia Świętego Brata Alberta w Żurawiczkach. Zapraszamy, brawa. Wyróżnienie dla Amelii Strach, Szkoła Podstawowa imienia księdza Jana Radochońskiego w Wierzbnej. Zapraszam. Jest Amelia, jest. Trzecie miejsce zajęła Aleksandra Scheiner, Szkoła Podstawowa imienia Króla Jana III Sobieskiego w Kańczudze.
Trzecie miejsce.
Czy Aleksandra Scheiner? Tak? Zgadza się. Wyróżnienie. Nie prosiłem Krzysztofa? Trudno. Nie ma, jest, tylko zastanawiam się, co zrobić z prowadzącym. Krzysztof Warchoła, wyróżnienie w kategorii esej, Szkoła Podstawowa imienia księdza Jana Radochońskiego w Wierzbnej. Bardzo cię przepraszam, Krzysiu.
Dobrze, proszę do wspólnego zdjęcia.
Jeszcze dwa drugie miejsca i to jeszcze nie wszystko. Kategoria esej była bardzo, bardzo owocna. Dwa drugie miejsca w tej kategorii zostały przyznane przez jury dla Zofii Biskupskiej ze Szkoły Podstawowej imienia Świętego Brata Alberta w Żurawiczkach. Zapraszamy, Zosiu. I dla Zuzanny Ląc ze Szkoły Podstawowej imienia Świętego Brata Alberta w Żurawiczkach dla różnorodności. Pierwsze miejsce zajęła Milena Dziedzic, Szkoła Podstawowa imienia Świętego Brata Alberta w Żurawiczkach. Jak utalentowana literacko szkoła. Gratulujemy serdecznie. Wspólne zdjęcie roślinki.
Melania, jeszcze do zdjęcia poproszę. Dobrze.
Czego teraz
Uwaga.
W warunkach konkursu ujęliśmy to tak, że prace plastyczne miały być dwuwymiarowe, natomiast napłynęły również prace trójwymiarowe, prace, które można uznać za kolaż, za rodzaj płaskorzeźby. Niestety nie mogliśmy ich oceniać w kategoriach konkursowych, ale jury postanowiło przyznać zarówno za ich efekt, jak i za też pracowitość, której wymagały, dwie specjalne nagrody. O ich wręczenie bardzo proszę pana Józefa Hordowskiego z Bolestraszyc z Arboretum. Jest? Nie ma. Czy deszcz pada? Czy pada? To w takim razie pani dyrektor, zechce pani zastąpić kolegę? Dziękuję serdecznie. Po odbiór nagród specjalnych poproszę Blankę Dziukiewicz ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego imienia Izabeli Dzieduszyckiej w Jarosławiu i Antoninę Śliwę ze Szkoły Podstawowej imienia Króla Jana III Sobieskiego w Kańczudze. Nie dotarła.
Może do zdjęcia?
Więc chciałem też szczególnie serdecznie w tym miejscu podziękować za udział uczniów z młodszych klas. Ich pracę bardzo, bardzo docenialiśmy. Mieliśmy duży dylemat, na jakiej wadze je położyć. Tak, były prace no, bardziej dojrzałe, trochę młodzieży starszej i prace, które również były poruszające, ale nie aż tak dojrzałe, no i nie chcieliśmy popełnić niesprawiedliwości. To były ciężkie dylematy. Jury dokonało jednakże wyborów, natomiast w naszych sercach pozostają wszystkie te prace. Bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy dyrektorom, dziękujemy nauczycielom.
Szkoły naprawdę dokonały niesamowitej pracy organizacyjnej, jeżeli chodzi o udział uczniów, o zgłoszenia, o dzisiejszą obecność i dlatego chcieliśmy przekazać podziękowania też dla dyrektorów za uczestnictwo ich szkół w konkursie, bo co prawda do konkursu zgłaszały się osoby indywidualne, ale za każdą z nich na pewno stała szkoła. Dlatego poproszę w tej chwili przedstawiciela Szkoły Podstawowej nr 5 imienia Baśki Puzon w Jarosławiu, która i odebranie dyplomów za uczestnictwo dla dwóch uczniów z tej szkoły. Bardzo serdecznie gratulujemy i dziękujemy. Poproszę przedstawiciela Szkoły Podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Siennowie. To będą dyplomy dla czterech uczniów za uczestnictwo. Gratulujemy. Szkoła Podstawowa imienia Jana Kochanowskiego w Szuwisku odbierze przedstawiciel w Szówsku. Szkoła Podstawowa imienia Jana Kochanowskiego w Szówsku odbierze wyróżnienie dla czterech uczniów. Bardzo serdecznie gratuluję.
Panie Jacku, do zdjęcia. Panie Jacku, zdjęcie.
Zdjęcie. Zdjęcie.
Tak, dobrze, dobra. Jest super.
Szkoła Podstawowa imienia Króla Jana III Sobieskiego w Kańczudze. Zapraszamy. Dyplomy dla pięciu uczniów.
Okej.
Szkoła Podstawowa imienia księdza Jana Radochońskiego w Wierzbnej odbierze przedstawiciel wyróżnienia dla dyplomy dla sześciu uczniów. Gratulujemy. Szkoła Mistrzostwa Sportowego imienia Izabeli Dzieduszyckiej w Jarosławiu. Zapraszamy przedstawiciela i prosimy o odbiór dyplomów dla sześciu uczniów. Tak, no i tu już wchodzimy na wyniki dwucyfrowe. Szkoła Podstawowa imienia Ignacego Łukasiewicza w Cieszacinie Wielkim. Brawa dla mnie. Odbiór, prosimy o odbiór dyplomów dla 14 uczniów. Gratulacje, jeszcze raz przepraszam za tę pomyłkę. Brawa, duże brawa.
I zapraszamy przedstawiciela Szkoły Podstawowej imienia Świętego Brata Alberta w Żurawiczkach, który odbierze pani dyrektor dyplomy dla 16 uczniów. W konkursie wzięło razem
Uwaga, zdjęcie.
W konkursie razem wzięło udział 21 uczniów tej szkoły. To jest norma, pani dyrektor, gratulacje. Dziękuję. Ogromnie bardzo dziękuję wszystkim. I chciałem jeszcze przekazać podziękowania dla współorganizatorów konkursu, pani Alina dla jury, pani Alina Skiba, bardzo serdecznie dziękuję.
Dla jury.
Pani Barbara Szczygieł, której nie ma z nami, ale mogę prosić o przekazanie. Pani Katarzyna Szarek, jest Kasia. Serdecznie gratuluję, dziękuję bardzo. Pan Robert Papież, który dzisiaj nie jest, ale jeżeli mogę na ręce pana nadleśniczego przekazać gratulacje i podziękowania za udział w jury. Józef Hordowski podlał drzewka, podlał, jest, dobrze.
Nie, bo był patrzeć, czy da się posadzić drzewo.
Ale da się?
Ciężko? Błoto. Dzięki serdeczne.
Dziękuję również. Dziękuję.
Panie Józefie, zdjęcie, zdjęcie nie ma.
A i dla
Wszyscy razem.
Czy ma pan kontakt z Jadwigą Hordowską? To uprzejmie poproszę o przekazanie.
Dziękuję bardzo.
Również dla Jadwigi podziękowania. Dziękuję.
Dziękuję wszystkim uczestnikom, dyrektorom szkół. Chciałbym również podziękować tutaj panu prezesowi Mateuszowi Dzieduszyckiemu wraz z małżonką Melanią, bo myślę, że tutaj wspólnie promujemy ten taki unikatowy, mówię zawsze, pałac, myślę, że najpiękniejszy na Podkarpaciu, wraz z pięknym parkiem. I dziękuję również tutaj za współpracę panu Tomaszowi Wasilewskiemu. Dziękuję również panu dyrektorowi muzeum, bo myślę, że tak samo współpracujemy, aby to miejsce było piękne. Cieszy mnie fakt, że też ta współpraca poszerza się. Chciałbym podziękować tutaj panu nadleśniczemu za współpracę. Dziękuję pani dyrektor Arboretum, bo myślę, że te horyzonty poszerzają się. Tak jak wstępnie rozpoczęliśmy tą współpracę, najpierw był zakupiony tutaj fortepian, odbywają się też koncerty, też były liczne spektakle.
I myślę, wszystko robimy tutaj, żeby to miejsce było jak najwięcej poznawane tutaj, nie tylko na powiecie, ale i na Podkarpaciu, i w kraju. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za udział. Życzę bezpiecznego powrotu do domu wszystkim i zapraszamy wspólnie na poczęstunek. Dziękuję bardzo.
Smacznego jeszcze.
Szanowni Państwo, od jakiegoś czasu uwielbiam się z panem prezesem Mateuszem prześcigać na pewne bon moty. Dzisiaj padło o płonących lasach i różach, które należy ratować. Ja powiem, szanowni Państwo, ciut inaczej. Bo zapewne to samo by powiedział Włodzimierz Dzieduszycki, to co powiedział Winston Churchill. I to są słowa do Państwa, bo to Państwo to zrobili w tym momencie, uczestnicząc w tym konkursie. Gdy wybuchła II wojna światowa, a wojny zawsze kosztują bardzo dużo pieniędzy. Do Winstona Churchilla przyszli ci, którzy wojnę prowadzą, razem ze skarbnikami. Powiedzieli, potrzebujemy dużo pieniędzy, musimy dokonać cięć. Od czego rozpoczniemy, pyta premier Wielkiej Brytanii. Rozpocznijmy od kultury. Winston Churchill wtedy odpowiedział, to w takim razie o co toczymy tą wojnę, jeśli nie o kulturę? Szanowni Państwo, kultura jest najważniejsza. Wszystko inne wynika z kultury i dlatego wasz udział w tym konkursie, to, że Związek Rodowy Dzieduszyckich herbu SAS zdecydował się na organizację tego konkursu, my byliśmy jedynie pomocnikami, partnerami. To jest piękne słowo, ale to wyście udźwignęli ciężar tego konkursu i warto o tym pamiętać. I szanowni Państwo, jeszcze jedna taka refleksja na koniec. Jestem pod wielkim, ale to wielkim wrażeniem dzisiejszej lekcji dotyczącej przyrody. O Piotrze już nie mówię, Prymonie, bo to, że to jest niezwykły poziom oprowadzania po muzeum, to jest jasne i oczywiste. Natomiast pani dyrektor gratuluję, bo naprawdę z wielkim przejęciem i z wielką ciekawością słuchałem tej lekcji o tym naszym platanie, bo tak, wiecie, troszeczkę i te rośliny są dla was ważne. Kto wychodził z rośliną na spacer, wiecie? To niekoniecznie musiała być roślina. Czytaliście Małego Księcia i o róży? To są wasze róże, wy możecie być małymi księciami lub małymi księżniczkami. Dlatego to warto te roślinki fajnie mieć, bo to są wasze rzeczy, pierwszy raz w życiu być może. Wasze prywatne, osobiste rośliny. Bo przyroda jest bardzo ważna, pani dyrektor, wracając do tej mojej myśli.
Prawie jak kultura.
No myślę, że przyroda nawet jest kulturą i to jest właśnie to, wiecie, przerzucanie się tymi bonmotami. Mateusz zawsze musi mieć ostatnie słowo. Przyzwyczajam się powoli do tego elementu, szanowni państwo. W imieniu muzeum dziękuję za waszą wizytę w naszym dzisiejszą wizytę w muzeum. Zapraszam każdorazowo i gratuluję jeszcze raz tego wspaniałego konkursu.
Jeżeli młodzież docenia i historię, i przyrodę, to myślę, że przed nami naprawdę świetlana przyszłość. A Państwu gratuluję tego wysiłku. Konkurs jest piękny.
No, i bez was by go nie było, także jeszcze raz, bez uczestników, no i ktoś musi tych uczestników poprowadzić. Dyrygent w orkiestrze jest najważniejszy. Także jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo.
I zapraszamy do naszych lasów.
Kochani, skoro muszę mieć ostatnie słowo, tu się trochę mówiło o żonach, o mężach, o kobietach, to to ostatnie słowo będzie takie. Niedawno wydaliśmy córkę za mąż i tam ksiądz w homilii, w kazaniu powołał się na taką regułę, że jego zdaniem, i on to zawsze powtarza wszystkim małżonkom, w małżeństwie ostatnie zdanie ma mąż. I to zdanie brzmi: masz rację, kochanie. <laughs>